Tomasz Chojnowski, Gazeta Wyborcza i gość dnia Telewizji Wałbrzych, Marek Tarnacki, były przewodniczący Rady Powiatu Wałbrzyskiego, radny PiS, którego zarząd powiatu chce pozbawić mandatu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Jak się pan czuje po konferencji zarządu powiatu, na której e, zarząd powiatu wszystkie możliwe zarzuty przeciwko panu wytoczył?
Panie redaktorze, jestem bardzo mocno już zmęczony tematem i tak generalnie bardzo zdegustowany. Myślę, że ta nagonka medialna prowadzona przez zarząd od około miesiąca przeciwko mnie, no, ma ogromny wpływ też na to, że, że, że mam takie trochę zmęczenie dotyczące tematu.
No to może trzeba odpuścić.
No ja, ja nie prowadzę żadnych działań, panie redaktorze, które by inicjowały takie, takie zachowania zarządu. Ja jestem ofiarą ich działań po prostu i w zasadzie to, co robię, to tylko ograniczam się do odpowiadania na pisma zarządu, które są kierowane do mnie i z wyznaczoną datą i ewentualnymi restrykcjami karnymi za to, że ja nie odpowiem na to pismo. Nie prowadzę żadnych działań. Czasami no, gdzieś tam w mediach wystąpię, ale myślę, że bardzo też ograniczam się do tych wystąpień.
A czuje się pan, nie wiem, zaszczuty, zastraszony?
No, zastraszony, myślę, że to wie pan, to zbyt daleko idące stwierdzenie. Na pewno są prowadzone działania w tej kwestii, żeby, że, że nawet do tego doszło, że, że narusza się moje dobra osobiste.
W jaki sposób?
<clears throat> No, został, zostało przez zarząd powiatu opublikowane pismo dotyczące kwestii wywłaszczenia mnie z gruntu, które miało miejsce w dwa tysiące czternastym roku. Nie zostało ono do dzisiaj zakończone pomimo tego, że termin ustawowy określany jest na dwa miesiące. Takie wywłaszczenia były prowadzone w Wałbrzychu na ulicy Wrocławskiej i w ciągu dwóch miesięcy miasto Wałbrzych było w stanie przeprowadzić procedurę wywłaszczeniową. W moim przypadku trwa to trzy lata. Został, zostałem wywłaszczony z dużej ilości gruntu. Przy okazji zostały mi usunięte drzewa, dziewięćdziesiąt sześć sztuk, gdzie wycięte i, i usunięte ślady po nich.
Wycięte, wycięte.
Pan rzeczoznawca, który przyszedł na miejsce, wycenił je na kwotę tysiąc sto złotych i zarząd powiatu jakby gra tym tematem mojej szkody, bo rzeczywiście to jest ewidentna szkoda i ona nie zostanie już nigdy mi powetowana.
Pan się oczywiście z tą wyceną rzeczoznawcy nie zgadza.
Nie, ja jeszcze nie miałem możliwości w ogóle odniesienia się do tej wyceny, dlatego że całe postępowanie jest prowadzone w rażącej przewlekłości i nie ma takich takich jakby sytuacji, że ja odnoszę się do tej wyceny.
A,
Na razie jest przerywana i, i wznawiana procedura wywłaszczeniowa. Trwa to dokładnie trzy lata.
a gdzie teraz, gdzie teraz są dokumenty tej, tej sprawy, czyli kto musi wykonać jakiś, jakiś ruch?
Ponad trzy lata. Cały czas w starostwie. Cały, cały czas są w starostwie, tak.
Dlaczego starostwo wstrzymuje, czy nie wykonuje jakiejś...
No, wie pan, no są, są jakieś tam szczególne okoliczności co chwilę zgłaszane, są jakieś protesty wójta Czarny Bór, który jest inwestorem. No różne są tam sytuacje. Na przykład była też sytuacja taka, że, że wznowio, wznowiono termin.
Przypomnijmy jeszcze, bo nie wszyscy telewidzowie mogą wiedzieć, że chodzi o wywłaszczenie pod budowę obwodnicy Czarnego Boru, tak.
Tak, tak oczywiście. Tak. To znaczy drogi technologicznej wywozy kruszywa.
Tak. Pan był na, na, na konferencji zarządu powiatu.
Tak, tak.
Zaskoczyło coś pana?
No generalnie nic, no bo myślę, że jest taka agresja i presja na to, żeby, żeby przedstawić mnie jako osobę w złym świetle, że, że no nie jest w stanie już mnie ten zarząd niczym zaskoczyć.
Zarząd powiatu zarzuca panu generalnie um, trzy sprawy. Pierwsza to jest wykorzystywanie mienia powiatu pod działalność rolniczą.
Tak. Tak.
Tak było?
Panie redaktorze, wzdłuż drogi powiatowej, wzdłuż rowu przydrożnego jest ogrodzenie przenośne, takie słupki drewniane, na których rozwieszona jest linka ogrodzeniowa, która służy jako bariera przeciw zwierzętom, kiedy moje zwierzęta tam się wypasają. I oka- pastuch elektryczny.
No tak zwany pa- pastuch elektryczny, tak?
Okazało się w dwudziestego dziewiątego stycznia tego roku, pan starosta wynajął geodetę, żeby wyznaczył w tym pasie drogi, a działką, którą użytkuje, granicę.
Wicestarosta...
I okazało się, że te słupki moje stoją w różnych odległościach metr, półtora, za blisko rowu przydrożnego. I stwierdzono z tego tytułu, że ja wykorzystuję mienie powiatu do prowadzonej działalności gospodarczej. Przy okazji chciałem się zwrócić do kolegów rolników. Uważajcie, koledzy, jak grodzicie swoje pastwiska, dlatego że z uwagi na to, że nie ma rzeczywiście żadnych znaków granicznych i tak zwyczajowo, historycznie wszyscy uważają, że jeżeli granicą jest droga bądź rzeka, to ta granica biegnie wzdłuż drogi i rzeki. To chciałem się zwrócić do Państwa i, i, i powiedzieć, że uważajcie, bo rzeczywiście może ten słupek graniczny stać, słupek ogrodzeniowy stać za blisko rowu, czyli o pół metra, metr. I może pan starosta wałbrzyski zwrócić się do Was o zajęcie pasa drogowego. Także
Dobrze, czy ten pastuch elektryczny przeszkadzał w prowadzeniu jakichś prac przy drodze?
niczym, niczym, niczym to...
No tak twierdzi wicestarosta Kwiatkowski, że pański pastuch elektryczny przeszkadzał w prowadzeniu prac przy drodze.
Niczym, niczym, ponieważ tam prace zostały wykonane dużo wcześniej, one były prowadzone w listopadzie, a poza tym w okresie, kiedy te zwierzęta się nie wypasają, nie wypasają, on jest bardzo poniszczony, dlatego że migrujące zwierzęta leśne, sarny po prostu rwą go, niszczą, łamią słupki. Część słupków po prostu ze starości przegnije się, przewróci. Także on tylko fragmentami tam gdzieś był po prostu sprawny, a A jeżeli chodzi o, o wykonywanie prac, to one, one były wykonane w listopadzie, więc w, mówienie w styczniu o tym, że, że one w czymś tam przeszkadzały, to jest nieprawda.
A wykorzystuje pan dalej mienie powiatu do prowadzenia swojej działalności?
Nigdy nie wykorzystywałem mienia powiatu, panie redaktorze, do prowadzenia działalności gospodarczej, bo te kilkaset metrów, które mi, mi zarzuca zarząd, to jest taka powierzchnia, na której nie można czerpać korzyści, ponieważ no, <laughs> ja tam użytkuję sto pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych i kilkaset metrów to, są, to, to nawet ciężko byłoby wycenić, jaka to jest wartość i czy w ogóle jakakolwiek korzyść. Nie wiem, co tam można, trochę futerka na króliku uzyskać, czy litr mleka, no nie wiem, to jest, to jest absurd jakiś.
No wie pan, może wysokogatunkowa trawa powiatowa rośnie.
No tak, no może pan starosta jakąś tam posiał trawę, o, której, o których walorach, nie wiem, nie wiem o walorach tej trawy.
No może pan nie wie.
Zresztą to są chwasty przydrożne, a nie, nie trawa.
E, dobrze. E, drugi zarzut zarządu powiatu do pana to e, jest zapoznanie się z dokumentem e, do pana skierowanym e, w biurze Rady Powiatu.
Tak, to już jest. Mhm, mhm. Tak, panie redaktorze, zostało skierowane przez zarząd pismo do pani y, przewodniczącej, które dotyczyło się w całości mnie. Ja z takim pismem się zapoznałem, ponieważ te pisma nie mają, bo one leżą w biurze rady, kopi, z kopią pisma się zapoznałem, nawet wziąłem je w swoje, w swoje ręce.
Ale w, w jaki sposób się pan zapoznał?
Pismo nie ma charakteru tajności, to jest ogólne pismo, do, o którego, o udostępnienie którego może zwrócić się każdy w ramach udzielania informacji publicznej. Nie jest to procedura tajna, nie są to dokumenty, które mają szczególny obieg opisany w procedurach. Są to dokumenty, które leżą generalnie w biurze rady, bo one są kierowane do przewodniczącej, do radnych. Przewodnicząca ma obowiązek je skierować do radnych, a ja w, w, zapoznałem się z tym pismem, nie wiem czy na minutę, czy dwie, a może w tym samym czasie, kiedy ono już było na mojej skrzynce mailowej. Także nie oddałem do starostwa, ponieważ pani, pani z biura rady poprosiła mnie o to, że ja takie pismo
Ale pan zniszczył to pismo? Znaczy przyszedł pan do biura Rady Miejskiej, wziął pismo, które leży na biurku, tak?
ta, na, na biurku, tak, łącznie ze swoim, tak jest, dokładnie.
Prze- przeczytał, tak? Ono było do pana adresowane, czy do kogoś innego?
Ono było do pani przewodniczącej, ale dotyczyło mojej sprawy i pani przewodnicząca niezwłocznie przekazała przekazać je na moją skrzynkę mailową. Myślę, że w tym samym czasie, kiedy to czytałem, bądź może kilka minut później, ono już było na mojej skrzynce mailowej. Także to ja jestem dzisiaj przestępcą, bo przeczytałem pismo, które w zasadzie było kierowane do mnie.
Ale jaki jest konkretnie zarzut?
Kradzieży.
A pan zabrał ten, ten dokument?
Ja go wyniosłem z biura rady, łącznie ze swoimi dokumentami, które tam rozłożyłem, ale nie, niezwłocznie zwróciłem, kiedy otrzymałem informację, że, że wziąłem to. Poza tym to nie był dokument, to była kopia dokumentu.
To było podpisane, niepodpisane?
To była kopia dokumentu, panie redaktorze, więc nie trudno.
A, a czemu, a czemu pan zabrał to? Bo myślał pan...
To znaczy ja tam rozłożyłem swoje dokumenty, ponieważ byłem zaproszony na spotkanie z naczelnikiem wydziału właśnie w zakresie zajęcia pasa drogowego, a w sumie dotyczyło pismo tego zajęcia pasa drogowego.
Dobrze. I trzecia sprawa to jest wygaszenie mandatu za to, że wykorzystywał pan mienie powiatu do prowadzenia działalności rolniczej, tak?
Tak, ja myślę, że to, wie pan, no to już aż nawet jest trudno komentować. Chodzi generalnie o to, żeby mając większość w Radzie, wygasić mi mandat i w, w sytuacji, kiedy to wygaszenie będzie w zasadzie jeszcze nie będzie miało skutku prawnego, ale chodzi o to, żebym ja po prostu nie uczestniczył w obradach sesji i nie pytał pana starosty Cichury, jakim, jaką, jaką ma wizję, czy jakie chęci przejawia w zakresie zwalczania bezrobocia, w jaki sposób chce pozyskiwać środki unijne. No i żebym panu staroście Cichurze nie zadawał pytań, na które on nie potrafi udzielić odpowiedzi. Prawda jest taka, że takie wygaszenia mandatów w powiecie wałbrzyskim miały miejsce i później, kiedy ci radni się odwoływali, sąd przywracał ich i oni z powrotem mieli możliwość sprawowania mandatu radnego. Jednak przez ten czas, kiedy nie uczestniczyli w obradach, no nie mieli możliwości wypowiadania swoich sądów, jak również nie mieli możliwości dbania o interes publiczny.
Znaczy, innymi słowy, zarząd powiatu chce zamknąć panu usta za e, zadawanie pytań na sesji Rady Miejskiej, Rady Powiatu, przepraszam.
Dokładnie. Dokładnie. Oczywiście. Zosta- została, została rozwiązana koalicja pomiędzy Prawem Sprawiedliwością i P S L-em i dzisiaj ca...
No właśnie, powszechna opinia jest taka w środowisku politycznym, że oczywiście jest to zemsta polityczna, tak, za, um, za pańską aktywność, tak to powiedzmy.
No ja jestem jakby... Ja jestem ofiarą tego, że została rozwiązana koalicja, jak również no, o, PiS P S L, tak, i jak również osobą, do, w, w, do której oni są w stanie w ogóle prowadzić jakąś represję.
Koalicja PiS P S L w, po, w powiecie wałbrzyskim.
Bo generalnie, no, bo jeżeli chodzi o władzę Prawa i Sprawiedliwości, no to takiej możliwości nie mają, więc, więc to się wszystko skupia na mnie i, i jakby pokazuje się, że, że Tarnacki jest osobą nie, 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 nie zasługującą na zaufanie społeczne.
No, a jest pan skonfliktowany z Krzysztofem Kwiatkowskim, wicestarostą?
Proszę pana, ja, ja Krzysztofa Kwiatkowskiego znam dwa lata. W poprzedniej kadencji przez półtora roku był on członkiem klubu radnych Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej. Specjalnie nie miałem z nim żadnych relacji, dlatego że no ja, ja wychodziłem z innego ugrupowania. W tej kadencji przez rok czasu W zasadzie znam go jako radnego i nie mam specjalnie z tym człowiekiem jakiejś relacji, żeby można było mówić o konflikcie. Myślę, że pan Krzysztof Kwiatkowski nie jest w stanie znieść sytuacji, że w powiecie wałbrzyskim może istnieć opozycja i może mieć inne zdanie niż pan Krzysztof. I to jest jego problem, moim zdaniem.
To jest, to jest jedyny, jedyny problem między wami właściwie personalny?
Między, między nami nie ma żadnych problemów personalnych, panie redaktorze.
A może chodzi o to, co pan powiedział na antenie telewizji Wałbrzych o, sta o staroście Jacku Cichorze, że jest najsłabszym starostą w historii powiatu wałbrzyskiego.
Ale ja to potwierdzam, tak jest.
Może się oburzył i...
Ja to potwierdzam, panie redaktorze, bo niestety tak jest. Pan Cichura obiecywał, że będzie się uczył powiatu, że będzie menadżerem i będzie prowadził zarządzanie na tym poziomie, żeby zaspokajać wszelkie problemy mieszkańców powiatu. Myślę, że kompletnie zapomniał o problematyce społecznej, nie wie, jak się do tego tematu zabrać i dlatego no, próbuje mnie oczerniać i ośmieszać w opinii społecznej.
A zarząd powiatu już się jakoś odniósł może do, do pańskiej krytyki, do krytyki w mediach na temat wyjazdów służbowych.
Znaczy, wie pan, ja generalnie nie mam dużej wiedzy na temat wyjazdów służbowych, ponieważ nie jestem w stanie dotrzeć do dokumentów, gdyż moja pozycja mi na to nie pozwala. W tej chwili zajmuje się tym komisja rewizyjna i myślę, że, że komisja rewizyjna to w sposób szczegółowy przeprowadzi. Będziemy mieli wtedy możliwość oceniania. Ja tylko w mediach powiedziałem, że, że takie wyjazdy mają miejsce, ponieważ dochodzą mnie jakieś tam informacje, ale one mają taki charakter ogólny, że ja nie, nie jestem w stanie uszczegółowić, gdzie one są te wyjazdy, jaki mają charakter, czy, czy one są, mają podstawę merytoryczną. Nie mogę w ogóle się odnosić do tego tematu.
A prosił pan oficjalnie zarząd powiatu, żeby wyjaśnił, co...
Do tej, do tej, do tej pory, panie redaktorze, nie prosiłem, ponieważ będąc w koalicji prosiłem pana Cichurę, żeby mi wyjaśnił te informacje o jego wyjazdach, o których ja wiedziałem. I, a o wyjazdach innych nie wiedziałem, dopiero się dowiedziałem z, od państwa z mediów, kiedy to pan przewodniczący Komisji Rewizyjnej opowiadał to w sposób bardziej szczegółowy.
A kiedy będzie głosowanie w sprawie wygaszenia pańskiego mandatu?
dwudziestego dziewiątego lutego na sesji prawdopodobnie, jeżeli zarząd dalej podtrzyma swoje stanowisko, dzisiaj zaprezentowane na konferencji.
A myśli pan, że podtrzyma?
Ciężko mi jest to ocenić.
Co dalej? Co po głosowaniu?
No po głosowaniu, wie pan, no, póki...
No można przypuszczać, że będzie jakaś dyscyplina klubowa i że zostanie pan pozbawiony tego mandatu.
No na pewno, ja widzę, ja widzę w oczach pewnych radnych taką Tak, taką sytuację, że no nie, nie będą mogli zrobić inaczej, nie? Bo to jednak ko- koalicja ma swoje prawa i tam jest pewien interes tej koalicji, więc pewna grupa radnych prawdopodobnie będzie głosowała za, za tym, żeby mi uchylić mandat.
No, rozmawiał pan z kolegami P S L-u, z P S L-u tak prywatnie, czy z radnymi niezależnymi?
Przyznam się szczerze, że wie, wie pan co, przyznam się szczerze, że nie rozmawiam. Sprawa jest tak absurdalna, że myślę, że chyba nie potrzeba, żebym ja prosił radnych i, i przekonywał, że nie jestem wielbłądem.
No ale jakieś ostatnie słowo pewnie pan wygłosi jeszcze, tak?
No oczywiście swoje stanowisko na sesji przedstawię.
Jak zostanie pan pozbawiony tego mandatu, odwoła się pan do, do sądu?
To znaczy, od, do, jeżeli chodzi o odwołanie do sądu, to jeszcze jest daleko, dlatego że najpierw musi ta uchwała zostać przyjęta przez nadzór wojewody i potwierdzona, musi być potwierdzona przez nadzór wojewody, że jest prawomocna. Jeżeli się okaże, że nadzór wojewody uzna tę uchwałę za prawomocną, to wówczas będę się odwoływał do sądu.
Dziękuję bardzo. Marek Tarnacki, były przewodniczący Rady Powiatu w Wałbrzychu, był dziś gościem dnia Telewizji Wałbrzych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.